Tymczasem Mateusz jest wściekły, że Sabina zostawiła komentarz na profilu Piotrka.
Sabina, możesz mi łaskawie powiedzieć, co to jest?
Co? Twój telefon?
Bardzo śmieszne. Super, że ci humor dopisuje, bo to chyba jakiś żart.
Ale o co ci znowu chodzi?
Miałaś się nie kontaktować z Piotrkiem.
A czy ja się z nim kontaktuję? Powiedziałam mu, że już się nie będziemy przyjaźnić.
Po co wypisujesz jakieś durne komentarze pod jego żałosnym kawałkiem?
Ten kawałek nie jest żałosny, a jest wręcz bardzo dobry.
Tak? Podoba ci się? Piotrek też ci się podoba? Może imponuje ci to, że ci de- zadedykował piosenkę?
Mateusz, czy ty czasem nie przesadzasz? Napisałam mu tylko komentarz, że mu gratuluję, a ty robisz z tego taką wielką aferę.
Okej, czyli mam rozumieć, że bardziej wolisz jego niż mnie. Mam z tobą zerwać?
Mam z tobą zerwać? Czy ty się nie zapominasz?
Dobrze wiesz, o co mi chodziło.
Wiesz co? To teraz ja powiem ci, o co mi chodzi.
No słucham, proszę.
Zerwałam przyjaźń z Piotrkiem, bo ty tak chciałeś. Ale dla ciebie to jest ciągle za mało. Uważam, że to, co robisz, to jest szantaż emocjonalny i ja nie będę tego tolerować. Więc jeżeli chcesz sobie to traktować tak, że wybieram przyjaźń z Piotrkiem zamiast twoich szantaży, to tak sobie to traktuj, bo ja mam dość.
Ty zrywasz ze mną dla, dla Piotrka?
Nie, idioto, zrywam z tobą, bo mam dość tej twojej zazdrości.
Kurde, czy ja przypadkiem nie przesadziłem? Mam nadzieję, że Sabina do mnie wróci, jak jej przejdzie. Przecież ja to wszystko z miłości robiłem.
Dobrze wyczułam, że przez tą zazdrość rozwali nam się związek z Mateuszem. Przykro mi, ale wiem, że podjęłam dobrą decyzję.